W tym roku mamy 17. edycję D-Day Hel, żywą lekcję historii. Mamy bardzo bogaty program, będzie dużo atrakcji. Mamy cztery inscenizacje. Jedna będzie w mieście, w centrum miasta, dwie będą się odbywały tutaj na obrzeżach, czyli jedna w Muzeum Obrony Wybrzeża, jedna się będzie odbywała w Porcie Morskim, no i oczywiście ostatnia inscenizacja na plaży. Serdecznie zapraszam, będzie dużo atrakcji, bardzo ciekawie jest przygotowana wyjątkowo w tym roku. Oczywiście nie zapominajmy o konkursach mody, o pokazach mody. No i oczywiście mamy 6 koncertów Big Bandu. W tym roku wystąpią dwa zespoły big bandowe. Będzie świetna zabawa, będą ludzie mogli potańczyć, będą mogli się pobawić. Sądzę, że wszyscy będą się świetnie bawili. Serdecznie zapraszam. Program mamy bardzo bogaty. Mamy bardzo dużo gości, dużo inscenizatorów. W tym roku przyjechali do nas goście z Czech ze swoimi jeepami. Mamy również rekonstruktorów z Francji, Belgii. No i mamy jednego gościa ze Stanów Zjednoczonych. Rekonstruktorzy, którzy się znajdują w tej chwili w Helu, to jest przegląd praktycznie całej Polski.
Mamy oznaczenia czwartego Pułku Pancernego, który brał udział w zdobywaniu Monte Cassino. Partnerka ma tutaj oznaczenia czerwonej jedynki Big Red One, którzy brali udział w zdobywaniu Normandii. Zginęło 3000 Amerykanów, właśnie jest wielki pomnik i wielki cmentarz w Normandii. Jeździmy co jakiś czas, zwiedzamy, odwiedzamy te groby. Ja jestem 16 raz i co roku jest parę samochodów ode mnie wystawionych, które biorą udział w paradzie. Jako młody chłopak już lubiłem te wszystkie filmy nasze. Powojenny jestem rocznik taki już, krótko po wojnie, 47 rok. Także jeszcze był taki czas, że rozmawiało się dużo w domu o wojnie.
No i stąd może później wojsko. To jest samochód z 1943 roku, Willys oryginalny, drugowojenny, który brał udział właśnie w Normandii. Stąd się znalazł tutaj u nas w Polsce.